Panie komendancie wojewódzki, dowódca uroczystości nadkomisarz Mazuryk melduje gotowość do uroczystej zbiórki z okazji zmian kadrowych na stanowiskach kierowniczych w Komendzie Powiatowej Policji w Jaworze.
A zmiany na stanowisku kierowniczym są ciekawe. Po raz pierwszy w historii Grodu nad Nysą Szaloną dowodzenie Komendą Powiatową Policji przejmuje kobieta.
Dziś jest dla mnie szczególny dzień. Jest mi niesamowicie przyjemnie, że generał obdarzył mnie swoim zaufaniem, powierzając obowiązki na stanowisku komendanta powiatowego Policji w Jaworze. Wiem, jakie przede mną zobowiązania. Jest to dla mnie zaszczyt i honor, że zostałam w ten sposób wyróżniona. W swojej codziennej służbie kierowałam się przede wszystkim empatią, rzetelnością, profesjonalizmem i zaangażowaniem. Jestem przekonana, że wspólnie z policjantami Komendy Powiatowej Policji w Jaworze, z pracownikami cywilnymi stworzymy zespół, który z pełnym zaangażowaniem będzie realizować zadania, dla których została powołana policja. Niezmiernie cenię sobie współpracę z samorządem, z prokuraturą i sądem i mam nadzieję, że wspólnie zadbamy o bezpieczeństwo mieszkańców powiatu jaworskiego.
Artur Bujak, komendant policji w Jaworze i jego zastępca Sylwester Rudziec po latach służby przeszli na emeryturę.
Plany na emeryturę są bardzo bogate. Dziś nie chcę jeszcze o nich mówić. Na pewno w najbliższej przyszłości mieszkańcy powiatu jaworskiego się o tym dowiedzą, ale na pewno będę chciał dalej współpracować i pracować na rzecz bezpieczeństwa powiatu, na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców powiatu jaworskiego. Dla mnie to jest priorytet i najważniejsza sprawa.
W jednostce, z której pochodzę, z Polkowic, no to co prawda jestem drugą kobietą. Mam nadzieję, że ta współpraca z policjantami, z samorządem, z mieszkańcami będzie jak najbardziej owocna. Przede wszystkim zależy mi na bezpieczeństwie mieszkańców powiatu jaworskiego i na tym będę chciała się skupić w swojej pracy.
Postanowiłem powierzyć jej obowiązki na tym właśnie stanowisku, ponieważ ta jednostka zasłużyła też na to, żeby po szanownym kierownictwie te obowiązki pełniła równie doświadczona osoba i nie ma wątpliwości, że pani komendant taką właśnie jest. Będzie dbała o to, że atmosfera w jednostce będzie nadal dobra, a obowiązki realizowane przez wszystkich pracujących w niej policjantów i służbę cywilną będą realizowane na najwyższym poziomie w trosce o to, żeby społeczeństwo, które mieszka na terenie powiatu, było jak najbardziej zabezpieczone w obszarze naszego bytowania. Pani komendant, życzę przede wszystkim policyjnego szczęścia, dobrej współpracy, szacunku dla wszystkich podwładnych i dla każdego obywatela, który do Komendy Powiatowej Policji ze swoimi troskami i potrzebami się zgłosi. Wierzę, że będzie to realizowane na najwyższym poziomie.